No i siemaneczko, z tej strony Jakub, a tutaj przed wami w sumie jakby nie patrzeć, albo ostatni, albo przedostatni odcineczek Higurashi trzy na moim kanale, albo kto jak woli, Tatarigoroshi, Księga za morderczej klątwy. Tak, tak, to już jest ten moment, że kończymy. Tu sobie Keiichiego schowamy na bok. I ogólnie, co mogę wam powiedzieć? Nie wiem, ile będzie trwała impreza herbaciana. Oczywiście, jeżeli będzie trwała godzinę, to te y, dwa odcinki się zrobią końcowe z tego, ale zobaczymy. Jeżeli tam do czterdziestu pięciu minut, to jeszcze tak powiedzmy, że będzie git i zrobimy z tego pierwszy epizod. Więc w sumie, yy, co mogę wam jeszcze powiedzieć na sam koniec przed rozpoczęciem grand finale? No, powiem wam szczerze, że osoby, które by nie znały anime i, i, i mangi po graniu y, jako pierwsze y, gier, to teraz w momencie o graniu trójki by miał takie wytyfy, ale jakie, y, wy, jakie tam wybuch, jakie tam y, u, y, ujście gazu, jaka tam magma w, w tym, w, w tym, y, nie bagnie, no w bagnie. No, ale jak mówiłem, Higurashi słynie z tego, że tak samo Umineko, bo to są ci sami twórcy, jakby nie patrzeć, że pierw zarzuca nas masą y, różnych y, zagadnień, a potem my musimy wywnioskować, które z nich się najwięcej razy powtarzają, które z nich są kanoniczne w cudzysłowie, czyli występują w każdej części, są tym corem, tym, tą podstawą historii, a co jest tylko takimi wyjątkowymi sytuacjami, które mają miejsce w danej grze. Chociaż jest pewien wyjątek, który będzie nam opowiadał y, historię z dwójki, ale w rozszerzonej wersji i do tego z innej perspektywy. To powiedzie, powiedzmy, że to będzie odpowiedź na to, co wydarzyło się w Watanagashi. Ale dobra, yy, tyle jeżeli chodzi o sam wstęp. Jeżeli chodzi o ocenę gry, to zajmiemy się tym na samym końcu. I weźmy podsumowanie.
この度も日暮の 泣く頃に水、 たたり殺しを最後までお楽しみいただき、誠にあり、これまでのシナリオと は少し違う雰 囲気でお送 りしましたが、いかがだったでお楽しみいただけたなら 幸いです。
Dziękuję bardzo za ukończenie, gdy zapłacą cykady, Tatarigoroshi. Jak się podobało? To był trochę inny klimat niż poprzednie rozdziały. Jeśli ci się spodobało, to jestem szczęśliwa. Haha!
今回も胸のす くようなバッドエンドだっ たわね。
Znowu złe zakończenie. To typ, który tak lubimy, co?
私個人としては、大災害が 実際に起こった時の 最悪の描写も欲し かったところ だけど、みんなの感想も同じかしら？
Osobiście chciałam stworzyć scenę z nadlatującym gazem. Mieszkańcy wioski jeden po drugim umieraliby w spazmatycznych konw- konwulsjach z pianą na ustach. Czy myślicie, że to byłoby dobre? Jeszcze jak.
そんなわけありません ですよ。
Oczywiście, że tak nie uważam.
またしても、またしても。
I znowu. To znowu się stało.
大大大バッドエン
Wielkie, wielkie, wielkie złe zakończenie. Ku, ku, ku. <laughs>
ド。あれれ、バッドエンドって 割には、みーちゃんが 楽 しそうだね。
Co? Mi, dlaczego wyglądasz na zadowoloną ze złego zakończenia?
っていうか、もう笑うしかないって のが本音でしょうね。
Cóż, raczej wszystko, co możemy zrobić w tym momencie, to się śmiać.
なっはっはっは、毎回嫌な終わり方がエスカレートすると思ったら、とう とうここまで行 き 着いちゃったわ け ですからね。
<laughs> Straszne zakończenie eskalowały w każdym rozdziale i w końcu dotarły do punktu kulminacyjnego. Tak sądzę.
みんな仲良しで死んじゃった のですよ。
Wszyscy umarli razem jak przyjaciele.
仲良しなのです。
Jako przyjaciele. Nipa.
うーん、そういう見方もあるのかな。
Hmm, chyba można tak powiedzieć.
毎回死んでる僕はも うごめん だな。
Jednak umieram za każdym razem i jestem tym trochę zmęczony.
たまには死なずにエ ンドを迎えたいね。
Byłoby miło mieć zakończenie, w którym udaje mi się przeżyć.
Tomitakeさんって時報みたいな役割なんですよね。
Tomitake, jest, jesteś jak wskaźnik czasowy.
Tomitakeさんが死んだら、後 半 戦突入 だみたいな。
Kiedy umierasz, to już wiemy, że jesteśmy w drugiej połowie. Czy jakoś tak. <laughs>
さて、ではここで今 回の会 合に改めてご参加いただく皆さ んです。
W porządku. Oto nasi goście, którzy zadebiutowali w tym rozdziale.
拍手でお迎えください。
Wszyscy dają wielkie brawa.
まずは監督こと入江京介 さ
Pierwszym jest trener, nazywany też kierownikiem, Kyosuke Kire.
ご紹介に預かりまして光栄です。
Ire! Ire! Tak, Kyosuke Ire. Jestem zaszczycony tym, że mnie przedstawiłaś.
どうもどうも。
Witam wszystkich.
脇役だったわけですが、トータルで見てみる とかな り美味しい役だったなぁ なんて思ってます。
Byłem dru- drugoplanową postacią, ale posiadanie pełnego portretu sprawia, że naprawdę czuję się ważny.
ん。本当ですわね。
To prawda.
脇役にしては 出番もセリフも多すぎで、しかもキャラが強すぎますよ。
Miałeś zbyt wiele występów, dialogów i zbyt silną rolę jak na postać drugoplanową.
はははは。
<laughs> Nie wiem, czy później też będę pojawiał się tak często, więc proszę, kibicujcie mi.
今後どれ だけ出番 があるかは わかりませんが、その節は応援よろしくお願いしま すね。
Zaspoileruję wam. Doktor Ire jest kluczową postacią w częściach, w których... Na pewno w ostatniej, w przedostatniej nie jestem pewien, nie pamiętam trochę już, ale no jest ten łepek yy, osobą, bez którego nie może być dobrego zakończenia. Powiedzmy, że przeciągnięcie go na stronę naszych będzie jednym z najważniejszych momentów.
ありがとうございました。
Dziękuję ci bardzo.
では次に、我らが担任、千恵ルミ子先生。
Następna jest nauczycielka Rumiko Ci.
皆さん、どうもこ、いろいろと登場シーンもあった のですが、今回 カレー勝負で目立つシーンをいただきまして、カレーをバカに する 人は 許せません。
Witam wszystkim. Występowałem w różnych scenach i tym razem dostałam tę pamiętną scenę starcie kary. Po prostu nie mogę wybaczyć tym, którzy lekceważą kary.
あ、だ、誰も バカになんてしていませ んよ。
<laughs> Tak, tak, tak. Nikt tutaj nawet o tym nie pomyślał.
あ、千恵先生、席 を空けてあ げてください。
Proszę, niech ktoś zrobi miejsce dla pani Ci.
さて、これでとりあえず 全員そ、レナ、また乾杯をよろしくね。
W porządku. Teraz wszyscy są tutaj. Rena! Znowu możesz czynić honory.
では皆さん、各卓のコップをお持ちになって ください。
Dobra wszyscy. Proszę podnieście kubek znajdujący się w najbliższej, na, w, się najbliżej was na stole.
お飲み物はいろ いろありますよ。
Mamy wiele różnych napojów.
本当にお疲れ様会も賑や かになりましたね。
Ta impreza końcowa naprawdę się rozkręca.
今、何人ぐ らいいるんです？
Ilu nas tutaj jest?
私たちを加え て多 分 じゅ うにんくらいはいると思います。
Myślę, że łącznie z nami jest około dziesięciu osób.
未成年人と 成年人の 人数比がこれでや っとこれで胸を張ってアルコール が飲めるね。
Teraz w końcu mamy tyle samo nieletnich i dorosłych. Wszyscy możemy pić bez wstydu.
ビールってなんで冷えてると あ んなに美味し いのに、ぬるくなるとあんなにま ずくなる のか しら。
Mówiąc o piwie, jak to jest możliwe, że coś tak pysznego, gdy jest zimne, staje się tak okropne, gdy jest ciepłe?
七不思議の一 つよね。
To jeden z siedmiu cudów świata, mówię wam.
<laughs> なんででしょうね。
He, he, he. Zastanawiam się, dlaczego tak jest.
さあ、ビールを注ぎますよ。
Dobra, naleję piwa.
いち、に、さん、し、ご、ろく。
Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć.
あれ？大人はろくにんでした。
Co? Jest sześciu dorosłych?
みー、僕も泡麦茶がいいのです。
Mi. Poproszę pienistą herbatę jęczmienną.
リカちゃんもお酒 はダ
Rika, nie możesz tego pić.
メ。ではレナさん、そろそろお 願いします。
W każdym razie, Rena, kontynuujmy.
はいはい。
Tak, tak.
皆さん、ご 清聴ですわよ。
Czy mogę prosić wszystkich o uwagę?
では皆さん、日暮らしの泣く頃につい、たたり殺し、本当にお疲れ、乾杯乾杯。
W porządku. Wykonaliście świetną pracę nad rozdziałem Tatarigoroshi. Zdrowie! Zdrowie! Brawo!
さて、では毎回恒例 の今回のシナリオ議論 で もやってみますかね。
W porządku. Przejdźmy do naszej tradycyjnej dyskusji na temat fabuły.
とは言ったものの、今 回のシナ リオも 煙に巻かれっぱなし。
A jednak ten rozdział po raz kolejny nas do- zdezorientował.
うん、意見のある 方は挙 手をお願いしますね。
Hmm, cóż, jeśli ktoś chce coś powiedzieć, proszę, niech podniesie rękę.
お、みんな 慎重。
O, wszyscy są tacy skromni.
挙手ないね。
Nikt nic nie chce powiedzieć?
じゃあ、私が先陣を 切ろうかしら。
Więc może ja zacznę?
あの、申し訳ないんだけど、変えて、もう少しミステリアスな感じの。
O, przepraszam, czy można zmienić muzykę? Poproszę o jakąś bardziej tajemniczą.
ああ、これがいいわね。
Tak, ta będzie odpowiednia.
ムードが出まくり なのです。
Dobrze, mamy już nastrój.
では、高野さん、お願いします。
Zatem, Takano, proszę.
多分ね、たたり殺しのシナリオだけを吟味し ても、謎は解けないんじゃない かと思うの。
Myślę, że samo zagłębienie się w historię Tatarigoroshi nie ujawni tajemnicy.
そりゃあ同感だね。
Wiem, co masz na myśli.
ここまで物語が 重なれば、そういう仕掛けがあることは明白。
Oczywiście tak właśnie powstają historie.
そんな仕掛けありましたかしら。
Czy było coś szczególnego?
これが 正し ければ、鬼隠しで前原くんが大石さんと レストランで食事をして、それが園崎さん に知られていて不 思議だったっ てくだりが ありますよね。
Nie wiem, czy mam rację. Kiedy w Onikakushi, w pierwszej części, Maebara jadł w restauracji z panem Oyoshim, to Sonozaki dowiedziała się o tym, czy to nie było trochę tajemnicze?
鬼隠しだけだと実 に不思議な出来事です けど、綿流しを読めば 別に不思 議でも何でもないことがわかります。
Z pewnością było to tajemnicze, ale po przeczytaniu Watanagashi kilka rzeczy miało sens.
劇中の私が入ったレストランは、園崎 系列の店だったということですね。
Kiedy w opowiadaniu wspomniałem o restauracji z uroczymi mundurkami, musiało to oznaczać Angel Mort.
園崎一族は、この辺りの 飲食店やら何やらを経営しているわけですから。
Ta restauracja jest własnością rodziny Sonozakich, więc...
んで、ケ イちゃんの顔 を 知る者 があの店にいて、それ を私に伝えた。
Ktoś, kto wiedział, że Kei tam był i powiedział mi, to naprawdę ma sens, prawda?
そういうことだね。
To właśnie mam na myśli.
日暮の物語 は微 線に異なる大筋の設 定において は多分よっつのシナ リオは共 通している。
Istnieją subtelne różnice w historii Higurashi, ale myślę, że są trzy aspekty, które są takie same w każdej.
例えばキャラ クター設定。
Na przykład charaktery postaci.
鬼隠しのレナは怖い人だけど、そ れは 鬼隠しだけの設定。
Byłam przerażająca w Onikakushi, ale nie tylko dlatego, że to było Onikakushi.
レナはレナで、よ っつのシ ナリオに全く変わらない設定で出演しているということ。
Czy moja postać była dokładnie taka sama we wszystkich trzech historiach?
全く変わらない設定 というのは同感。
Zgadzam się, postacie są dokładnie takie same.
僕がどのシナリオで も常に 同じ場所 で同じ死に 方をするのは、これ 最たるものだね。
Najbardziej skrajnym przypadkiem jest to, że za każdym razem um- umieram w ten sam sposób, w tym samym miejscu.
どんな物語 になっ ても必ず同じ日に 死に ます ですよ。
Bez względu na to, jaka to historia, zawsze umiera z tego samego dnia.
綿流し編でお祭 りの最中 に高野さんと富武さんが祭具殿に忍び込むというシーンがありますけど、あのシーンも他のシナリオでは描かれなかっただけで起 こったことになってるのかも し れませんね。
W Watanagashi jest scena, w której podczas festiwalu Takano i Tomitake zakradają się do magazynu narzędzi rytualnych. Ta, ta sama sytuacja mogłaby, mogła mieć miejsce w innych historiach, mimo że nie została przedstawiona.
なっているそうです。
Myślę, że to ciągle się zdarzało.
綿流し当日のお天 気や部活の内容、さとこのおじさん の帰宅など、いくつか の イベントを除 けばほとんどが共 通する そうです。
Z wyjątkiem kilku wydarzeń. Pogoda w dniu festiwalu, zajęcia klubowe i powrót wujka do Satoko do domu. Poza tymi zdarzeniami wszystko wygląda na takie same.
だとすると、新し、全く同じ環 境で語られる 物語な のに、なぜああも違う物語に 派生 する
Co oznacza, że mamy jeszcze więcej pytań. Jeśli historie są opowiadane za każdym razem dokładnie w tym samym środowisku, dlaczego stają się takie różne?
一般的なサスペンスアドベン チャーの視点で考えると、物語が派生する分岐点が存在 したってことになりますね。
Jeśli myślimy z perspektywy ogólnej gry przygodowej z gatunku suspense, czy czasami historia nie rozgałęzia się w zależności od wyborów?
綿流しで言うと、お姉に人 形を渡した、あ るいは渡さ な かったというあたり？
Więc Watanagashi w punkt, w którym moja siostra dostaje lalkę lub nie.
あんな序盤の選択 肢いっこで バッド確定 とは恐 ろしい選択肢だね。
Nieunikniony zły koniec podczas tak wczesnego wyboru. To dość przerażające.
では、たたり殺しに話 を戻しますと、うん、この場合ですと、叔父を殺 そうと決 意するあたりですかしら。
Cóż, w, w, w Tatarigoroshi może punktem jest to, czy Keiichi zdecyduje się zabić wujka.
私はずっ と それ以前、同居人の女 性がトラブルで失踪 して、叔父 が雛見沢 に 帰ってくる ことになったあた りから、もう分岐しちゃってると思
Myślę, że to było wcześniej. Myślę, że rozgałęzienie powstało, gdy kobieta wujka zniknęła z powodu jakichś kłopotów i on wrócił do Hinamizawy.
では、一 番最初の鬼隠しの分岐はどこなのですか？
Więc jaka była pierwsza odnoga w Onikakushi?
やはり、劇 中の私が 登場して、お社 様のたたりに関する連続怪死事件のことを話すあたり からだと思います。
Myślę, że to było wtedy, kiedy się pojawiłem i zacząłem opowiadać o dziwnych seryjnych morderstw śmiertelnych incydentach związanych z klątwą czcigodnego Yashiro.
今思ったんですけれど、ちゃんと圭一さん がミオンさんのポーチ、それで大石さんも 私のおじさん も現れ なかったら、何 も起こらずに平 和に過ごせるってこと なんじゃありま せ んか？
Więc właśnie coś wymyśliłam. Jeśli Keiichi dałby lalkę Mion, gdyby pan Oyoshi i mój wujek nie pojawili się, czy nie spędzilibyśmy czasu w spokoju i nic by się nie wydarzyło?
へえ、サトコにしちゃ 本質ズ バリ。
Rozumiem. Satoko od razu przeszła do sedna.
確かに言えてる。
Masz rację. Można tak powiedzieć.
じゃあ、こ の暗い 物 語は、大石 さんとおじさん が 現れないこと、園崎さん のご 機嫌 を損ねないようにすれば、みんな幸せ になれるということなのかしら。
Więc może powinniśmy pomodlić się o to, żeby pan Oyoshi i jej wujek nie pojawili się w tej mrocznej historii. A jeśli uda nam się zapobiec pogorszeniu się Sonozaki, wszyscy będą szczęśliwi.
イエーイ、お姉はバッドエンド要員。
Jej! Starsza siostrzyczka, jesteś potrzebna do złego zakończenia.
みんな気をつけてね。
Uważajcie wszyscy.
お姉の機嫌を損 ねるとバッドエンド確定ですよ。
Jeśli roz... rozwścieczycie moją siostrę, na pewno skończy to się źle.
な、何よそれ。
Co? Co ty mówisz?
シオン、あんたには次は容赦 なく痛い目見さ せて やるからね。
Shion! Następnym razem upewnię się, że będę bezlitosna w zadawaniu ci bólu.
泣いて謝ったって許してやるもんか。
Możesz płakać i przestać ile chcesz. I przepraszać ile chcesz. To nie zadziała.
待てこら。
Jeszcze zobaczysz!
<laughs> これまでの 物語 の謎は全然解けないけど、どうやったらこ の物語が大団円で終わ るかの グッドエンドの推理はできちゃいました。
Ha, ha, ha! Na razie nie możemy rozwiązać żadnej z zagadek, ale wydaje się, że opracowaliśmy plan, jak sprawić, by historia zakończyła się szczęśliwie.
本当にそ れで幸せに なれるんでしょうか。
Zastanawiam się, czy to naprawdę nas uszczęśliwi.
大石さんと北条哲平さんの不 登場、
Pan Oyoshi i Teppei Hojo się nie pojawili.
ミオンさんのお兄、本当にそれ さえ気をつ けれ ばいいんですかね。
Mion dostała lalkę. Czy, czy tylko to musi się wydarzyć?
そうそう。
Masz rację.
みんなは一つ大き な最後、雛見沢大災害と いう天災を忘れたかい？
Wszyscy zapominamy o najważniejszej rzeczy. Pamiętacie wielką katastrofę Hinamizawy?
天才は防ぎよう がないです。
Nie da się zapobiec klęskom żywiołowym.
村のみんなにガス マスク を配って 引っ越しでもし ますの？
Czy wszyscy w wiosce powinni założyć maski przeciwgazowe i ewakuować się?
あれはきっとお社様のたたりなのです。
To prawdopodobnie klątwa czcigodnego Yashiro.
だからお 社 様を怒ら せ ないようにしなければならないのですよ。
Dlatego musimy się upewnić, że go nie rozgniewamy.
なは はは。
Ha, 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 ha!
ややこしい 話になってきま、つまり、お 社様 も怒らせてはダメ。
To staje się trochę trudne. Nie wolno nam, na, nie wolno nam nawet rozgniewać czcigodnego Oyashiro?
お社様を怒ら せないために はどうすればいいのでしたっけ？
A co powinniśmy zrobić, aby temu zapobiec?
ダムの計画 そのも のが、ダム計画がそ もそもなけれ ば よかったんじゃない でしょうか。
Sam projekt tamy chyba nie wchodzi w rachubę. Może gdybyśmy w ogóle nie by... Może gdyby w ogóle nie było planu budowy?
それは、だとしたら、お怒りになったお社様を鎮める儀式が必要ね。
To byłoby trudne. Gdyby to się nie stało, potrzebowalibyśmy rytuału, by stłumić gniew czcigodnego Yashiro.
鬼ヶ淵の沼に 捧げ物を沈めるあの儀式ですね。
Zatopienie ofiary na bagnach Onikafuchi. Rytualna ofiara.
捧げ物 って何をお社様にそりゃあ決まってるでしょ。
Ofiara! Tylko kogo mamy poświęcić? Weź, rusz głową!
どんな分岐にも 関 係なく、話の流れか ら脱落が 確定している 人 だよ。
Kogoś, kto jest skazany na wycofanie się z historii, bez względu na to, co się stanie.
どうせ死ぬなら、雛 見 沢のための 人柱 になってもらわなくちゃね。
Jeśli i tak umrze, może równie dobrze pomóc Hinamizawie.
ああ、そ の脱 落が確 定 している人 ってやっぱり僕のことか。
Em, kiedy mówisz, że ktoś odchodzi bez względu na wszystko, czy ty mówisz o mnie?
やっぱり二郎さん はこの物語に欠かせない重要な役割の 人だと信じてた。
Wiedziałam, Jiro. Wiedziałam, że odegrasz ważną, bardzo ważną rolę w tej historii.
お役目を立 派に 果たしてちょうだいね。
Zmusimy cię do odegrania swojej roli.
これで 今度 こそグッドエ ンドの大団円シナ リオの青写真がで、せっかくだからちょっ とや ってみよう。
Dzięki temu mamy plan na uzyskanie miłego, szczęśliwego i dobrego zakończenia. Spróbujmy, skoro mamy czas.
役者は全員揃ってることですしね。
Wszyscy zaangażowali, podejście tutaj. Najpierw powstrzymujemy wujka Hojo, którego kochanka uciekła, a on wrócił do Hinamizawy. Ale przecież ona umarła.
いやー、私が 北条おじ ですよ。
Cześć, nazywam się wujek Hojo. Nie mam portretu, więc będę go zastępował.
はいはーい。
Jestem taki samotny i smutny, bo moja kochanka uciekła.
牙を なく してロンリーブ。早く雛見沢に 帰って、さとこちゃんをお持ち 帰りしてじっくり教育。
Czas wrócić do Hinamizawy, zamknąć Satoko i haha, wychować ją na służącą.
では、雛見沢にバイ クで帰りま すか。
Może powinienem pojechać tam na moim motocyklu?
キーを入れて、カチ ッと、カチッ。
Po prostu włożę kluczyk i przekręcę. Kliknięcie? Kabum! Wysadzili wujka.
成敗灰燼に帰 せでございますわよ。
Wyrok! Z prochu powstałeś i w proch się obrócisz!
さと こちゃん、火薬の量多すぎ じゃな いかな。
Satoko, nie sądzisz, że zużyłaś trochę za dużo prochu? Mam nadzieję, że z trenerem wszystko w porządku. Nerwowe pocenie się. Następnie powstrzymujemy Oyoshiego przed pojawieniem się.
今度は私、うん、うん、私の名前は クラウド王。
Kolej na mnie? No fu fu fu. Nazywam się Kuraudo Ooishi.
ジャジーでブルースな感じがだいぶイケてるナイスミ ドルですよ。
Gorący, przystojny mężczyzna w średnim wieku, który wygląda jak piosenkarz bluesowy.
うんふんふんふん ふん。
Nie, bo nie jesteś czarny. Mu fu fu fu. Kabum!
み、成敗なのです。
Mi, twój wyrok zapadł.
そして忘れちゃいけない のがお姉や。
Nie zapomnijmy o mojej siostrze.
ささ、お姉。
Podejdź, starsza siostrzyczko.
可愛らしいお人形 さ んですよ。
Mam na ciebie uroczą małą lalkę.
よかったでちゅね。
Aha, jaka ładna.
にゅー、なんだか納 得 いかない。
O, to do mnie nie pasuje. Nie, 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 nie. To zła osoba ci to daje.
で、最後 にお社様の怒 りを鎮めなくちゃいけない。
Na końcu musimy jeszcze stłumić gniew czcigodnego Yashiro.
では 最後 のお役目よろし くね。
Proszę, czy nasz ostatni aktor jest gotowy i podejdzie tutaj?
ふんじばって ちまきに して つらみっかかけて沈め るんです。
Zwiąż go szybko, owiń i powieś. Będzie tonął przez trzy dni?
面倒くさいですから、ここは一気に行っちゃ い ましょう。
Nie jestem aż tak cierpliwy. Skończmy z tym szybko.
ガボガボガボガボガボ。
Utopili go.
これにて 一件落着。
Skoro mamy to już za sobą, sprawa została zamknięta. Ale to głupie było. <laughs> Hahaha, to ciekawe.
突然レナの腕 が光ってうなって大変なこ とに。
Nagle moje ramię zalśniło niesamowitą mocą.
死死類類 で大 変なことになってますのです。
Ten stos trupów to całkiem poważna sprawa. Telefon od Keiichiego.
あれ、電話だ。
Ham? Dzwoni telefon.
もしもし。あ、ケイイチくん。
Halo? O, Keiichi.
お疲れ様です。
Dzięki za twoją całą, za, dzięki za całą twoją pracę.
おうおう、相変わらず 大 盛り上がりみたいで、こっちは次回の台本読みで、相変わらず 忙しいってのに。
Tak, tak. Wygląda na to, że wszyscy dobrze się bawicie. Jestem zajęty czytaniem scenariusza następnej historii.
まあいいや、今日の俺は機嫌 がいいから、嫌味 は なしにして。
Zresztą, jestem dzisiaj w dobrym nastroju, więc nie będę wam dokuczał.
シオンはいるか？
Czy jest tam Shion?
もう行っちまってもいいんじゃな いか？
Może z nią dać?
あれ。
あれ？今ここで発表しちゃう んですか？
Co? Zamierzasz tutaj to tutaj ogłosić?
とはいえ、もう すでに分 か ってる人たちもいるで しょうけど。
Chciałam utrzymać to przez jakiś czas w tajemnicy, ale dobrze.
まあいい。シオンさんとケイイチさ んの二人っきりの秘密ですって？
Sekret między Shion i Keiichim?
な、な、な、な、何よそれ。
Co, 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 co? Co wy mówicie?
聞いてない聞いてない聞い て な
Nikt mi o tym nie powiedział, nikt! Dobra, Kei, powiedzmy to w tym samym czasie. Raz, dwa, trzy! Główną bohaterką następnej historii będzie Shion Sonozaki. Serio? Shion? Co wy pierdolicie? Shion jest w piątej. W make, w, w tym. W Akashi. Teraz będzie Rika. Trolują?
い。
Co?
まあ、妻、初登場以来、ダントツ の人気 ナンバーワン。
Właśnie tak. Ta od którego, o, ta od, która od czasu swojego pierwszego pojawienia się jest na szczycie list popularności.
姉妹キャラでも、遅 れ登場 した片割れの 方が絶対 に人気が出る ってのは、ギ ャルゲー全 盛時代か ら決めら れたお約束。
Jest to zasada, która została ustanowiona od czasów Tohato, że młodsza siostra bliźniacka, która pojawia się późno, na pewno będzie popularna.
わけわかんねえことはどうでもい いよ。
Nie mam pojęcia, co to znaczy, ale to bez znaczenia.
とにかく俺は、このシナ リオでは、主 人公の親分、風の噂じゃ、俺のボイスを超えてるとか。
W każdym razie, raz zostałem zwolniony z bycia głównym bohaterem. To nieprawda! Oni nas trolują. Albo nie wiem, jak to było tworzone, nie? Jak Higurashi powstawało. No chyba, że były jakieś plany. No nie, no. Nie, to musi być jakiś błąd, jakiś trolling. Jeśli plotki się potwierdzą, może wreszcie dostanę portret.
へっへん。
Hurra!
まあ、園崎姉妹の実力ってやつを、とく と皆さんに お見せして差し上げますよ。
Cóż, portrety... Aha. Portrety Keia byłyby tylko stratą miejsca na dysku. Gdyby wszystko nie zmieściło się na płycie, istnieje spora szansa, że zostaną usunięte w pierwszej kolejności.
でもいいんですの、シ オンさん。
To ci nie przeszkadza, Shion?
主人公は毎回、ろく でもない最後 を 迎えると決まってましてよ。
Głównego bohatera zawsze spotyka na końcu jakiś straszny los.
<laughs> まあ、これまでは。
Kukuku! Cóż, a stąd?
でもね、次 回からは必 ずしもそうはならないんですよね。
To nie oznacza, że stanie się to następnym razem.
Higurashiの泣く頃に推も、今 回のたたり殺しと外伝の染め移しで、ミステリアス な謎を次々 と提示してきた 出題編はここ で折り返しになり、次の章からはこれ までの謎に挑み、そし てさらなるドラマの幕開けとなります。
Tatarigoroshi to już trzecia część serii Gdy zapłacą cykady. W pierwszej połowie serii przedstawimy wiele dziwnych i ekscytujących tajemnic, ale od następnej części tajemnice zaczną być rozwiązywane, wyznaczając początek rozdziałów śledczych. Nazwa tymczasowa. No, chyba autorzy albo się zajebali, albo w trakcie stwierdzili, że jeszcze muszą e, e, temat Riki ponieść. Bo dopiero od piątej części tej Maekashi zaczynają się księga odpowiedzi. Tak samo jest w przypadku Umineko. Te pierwsze części to są, powiedzmy, części, które dają nam więcej pytań i troszeczkę odpowiedzi, a potem już y, z tych informacji, które zebraliśmy oraz te, które są następują, na bieżąco nam dostarczane, rozwiązujemy zagadkę. Więc następna jest Himatsubushi. Ona w ogóle będzie... Nie wiem, jak to będzie wyglądało w samej grze, ale w mandze to jest w ogóle inna historia, która dzieje się w stricte w pewnym momencie w innym... Yy, w ogóle innym czasie, nie? Inna oś czasu jest.
つまり私が 名探偵にな って理不尽な謎 をバツバツ 解決していく痛快ストーリーなわけ。
To oznacza, że będzie to ekscytująca historia, w której zostanę detektywem i rozwiążę wszystkie te szalone, niedorzeczne tajemnice.
今のうちから決め台詞を考え ておかないとね、みたいな。
Wszyscy lepiej wymyślcie dobre kwestie. Coś jak, to ty jesteś sprawcą.
納得い かない謎。
To się nie zdarzy nigdy.
御三家の秘密 に近づきすぎ て閉じ 込められていたぶられて悲惨な最後を遂げる 役に決まってる。
Za bardzo zbliżysz się do tajemnic trzech rodzin. Zostaniesz uwięziona, a potem będziesz zręczona. Jesteś gotowa, by spotkać gwałtowną i naturalną śmierć?
お姉こそ 私に全ての謎と秘密 を看破されて 謝 罪の言葉 を口にしないのか 自害なされる心 の準備はオーケーです。
Siostrzyczko, powinnaś powiedzieć to samo. Czy jesteś mentalnie przygotowana na to, że przejrzę wszystkie twoje tajemnice i sekrety, a potem przeprosisz mnie i popełnisz samobójstwo?
お社様の たたりの可能性 はなしなのですか？
Czy nie masz szans na klątwę czcigodnego Yashiro dla mnie?
さて、そのしーちゃんが主 役の目明かしに進むためには、新しい警察資料が必要です。
Tak czy inaczej. Nowa historia rozpocz- rozpoczynająca drugą połowę tymczasowo, nazywana Meakashi, czyli objawienie, jest obecnie pilnie rozwijana.
はじめからを選んでゲームを開始すると、主人公 に シオンが追加 されているので、それを選んで進めてく ださい。
No chyba że to było wydawane w pewnym sensie duetem, że pierwsza i druga część, a potem trzecia i czwarta, ale to bez sensu. Nie, tu chyba coś autorzy trollowali albo była szybko zmiana planu. W niedalekiej przyszłości powinniśmy być w stanie ujawnić to wszystkim, więc mamy nadzieję, że będziecie czekać.
鬼隠し、綿流し、そしてこのみっつのシナリオを重ねすかして、皆さ ん に推 理はまとまるどこ ろか、ます ますキ ムに巻かれて、うーん、レナも 全然 わかん。
Onikakushi, Watanagashi, Tatarigoshi, Tatarigoroshi. Jakie wnioski nasuwają się po przeczytaniu tych historii? A może po prostu macie więcej pytań zamiast przypuszczeń? <laughs> Ja też nie mam pojęcia.
へへ。
Hi, hi, hi. Dla wszystkich wojowników, którzy nigdy nie poddali się nad tymi trzema, tym trzem tajemnicom i walczyli dalej. W podziękowaniu za was entuzjazm przedstawimy wam ostatni scenariusz, którego pierwotnie nie planowaliśmy publikować. Proszę, cieszcie się nim. A, i to będzie ta czwarta część chyba, nie?
Nie chce mi się aż tak przeglądać historii tego, nie? Jak to ta historia powstawania wyglądała. Ale impreza herbaciana właśnie się zakończyła. After party, czy jak tam to można inaczej nazwać. Yy, I co mogę wam powiedzieć? To był właśnie siedemdziesiąty trzeci odcineczek Tatarigoroshi, czyli ostatni epizod Gdy zapłacą cykady trzy, Księga Morderczej Klątwy na moim kanale. I co mogę powiedzieć o tej grze? No co ci wam mogę powiedzieć? Dobra nowelka, czy tam kto jak woli, powieść wizualna, przyjemnie się grało, chociaż klimat był bardzo ciężki. Chociaż patrząc na dzisiejsze czasy, to wyrosło nam pokolenie, ale żeby nie było, te moje też jest trochę zjebane na tym punkcie, które bardziej smuci się z tego, że zwierzę umarło, niż się człowiekowi i dzieciakowi stało, więc dla nich to pewnie nie jest trudny klimat i raczej mamy strasznie dużo takich sadystów, że jakby mieli okazję, to by mordowali wszystkie dziecięce postacie. Dlatego ich nie ma za bardzo w grach. No cóż, ale dobra, wracając do stricte mojej oceny. Gra ogólnie bardzo dobra, polecam wszystkim fanom yy, w Higurashi, gier detektywistycznych z, z nutką yy, zjawisk paranormalnych oraz innych tego typu nie, niedorzecznych, ale również niesamowitych rzeczy. No co mogę wam powiedzieć? Jeżeli nie graliście w poprzedniej części, to lepiej zahaczcie o pierwsze dwu, jedną, drugą, ale gra została mniej więcej tak skonstruowana, że troszeczkę rzeczy będzie wam umykać, ale jeżeli byście jednak się no uprzeli, postanowiliście mimo wszystko zagrać najpierw trzecią część, to jest okej. Będziecie zadowoleni. No ale nie możecie wtedy grać w after party, no bo sobie zaspoilerujecie dużo rzeczy, nie? No ale cóż, gierka warta polecenia, zwłaszcza że dzięki panu yy, Margusowi, czy pani Margus, ale chyba panu Margusowi, yy, mamy tą grę spolszczoną, jest cudownie, zajebiście, fantastycznie, jestem bardzo wdzięczny. Wiem, że w trzeciej części nie dziękowałem mu na początku odcinka, no ale no cóż. Panie Margus, jestem panu naprawdę wdzięczny i dziękuję za pana ciężką pracę i nieodpłatną. No cóż. Jestem ciekaw, czy opening będzie od czwartej części inny, czy, i, czy nie. Chociaż ten, jak mówiłem, mi się najbardziej podoba, patrząc, porównując go z, z pierwszym openingiem oraz tym z Umineko. Mogę go puścić? Tak na koniec? Dodatki?
Chyba nie. Musiałbym chyba pewnie zresetować grę albo odpalić od nowa, nie zacząć historię. Ale to jest nieważne, więc tak. Mam nadzieję, że seryjka się wam podobała. W... Chyba w następnym tygodniu będzie powrót do dziedzica księgi pytań bez odpowiedzi, bo gra wyszła na Steamie pełna wersja. Miałem zamiar ją kupić, bo jest niedroga, za dwadzieścia złotych, ale autor tej gierki wysłał mi C D K-a i sobie ją pobrałem. Czyli we, w, no i mam, dostałem ją za darmo. Jest drugą grę, znaczy nie. No, dru-, pierwszą pełną wersję gry dostałem za darmo od twórcy oraz jedno demo dostałem od twórcy oraz wygrałem kiedyś jedną grę w konkursie. Taki wygląda mój hehe, profit do, z bycia twórcą internetowym, jeżeli mogę tak to nazwać. No więc tak, za Higurashi wejdzie ten dzi-, yy, ten dziedzic, księga bez odpowiedzi, czy jak to szła, nie? Tam mniej więcej demo było w, może nie w pięćdziesięciu, ale w tak w trzydziestu pięciu, czterdziestu procentach, więc myślę, że aż tak dużo nam nie zajmie ono czasu, ale kto wie, ale kto wie. A później chyba już, nie wiem, wrócimy do diabła, zakończymy tą ścieżkę z tą pomiędzy, to, tym, zajmiemy ten główny wątek, który zawsze dzieje się pomiędzy wyborem, wybraniem tej dziewczyny pobocznej, a, a głównym wątkiem. Ten, ten obszar, co tak zajmuje dziesięć odcinków, może piętnaście, no nie pamiętam. Ten, gdzie diabeł na strunie G, hehe, zaczyna mącić, więc y, to ogarniemy po dziedzicu, a potem po tym ogar-, po tym, po tym yy, wrócimy do Higurashi, będziemy ogrywać czwartą odsłonę, tą związany z Riką. Fate będzie dalej wychodził i pod koniec grudnia, albo przez do końca jeszcze grudnia, yy, będzie Fate wychodził i od samego nowego roku zaczniemy od, yy, do powrotu do Umineko. Jakoś tak, taki jest plan. A w międzyczasie yy, będą wychodzić te jeszcze mniejsze seryjki. Planuję sobie jeszcze zagrać w Rexia, trzecią odsłonę w Rexio i Czarodzieje, to będzie w ten we wtorek, piątek. I będą jeszcze filmiki poradnikowe, więc ogólnie tyle. Tak wygląda mm, moje podsumowanie tej seryjki, więc mam nadzieję, że wam się podobało. Z tej strony był Jakub i widzimy się w kolejnej grze. Na